Hej, hej, pokażę Wam, jakie trzy pary butów zamówiłam sobie ostatnio w C C C. Zrobiłam zamówienie online. Buty przyszły praktycznie po dwóch dniach i za przesyłkę nie płaciłam. Planowałam właśnie skorzystać jeszcze z tegorocznych wyprzedaży na obuwie zimowe, ponieważ po obecnych przecenach buty skórzane możemy już dostać za cenę około stu siedemdziesięciu złotych. Mówię tutaj o obuwiu damskim. I ja zamówiłam sobie trzy pary. Za chwilkę je pokażę. Ja już je mierzyłam, oglądałam. No i też chciałam właśnie zwrócić uwagę. Może to jest złe słowo. Nie wiem, czy kogoś tutaj będzie, <laughs> czy firma C C C będzie obchodziła moja uwaga, ale no tak z Wami podzielić się, ponieważ chyba od tego sezonu mam jakiś problem z tymi butami z C C C. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Za chwilkę powiem, o co chodzi. Pierwsza para butów jest marki Lasocki i to są takie buty, które znajdziemy pod kategorią trzewiki. Jest to rozmiar trzydzieści osiem. Są to takie czarne trzewiki ze skóry zamszowej. I one bardzo mi się podobały i liczyłam na to, że to będą buty, o przepraszam, że to będą buty, które będą pasowały również no, do jakiejś takiej casualowej spódnicy przed kolano, ponieważ też taki but zamszowy, on wygląda na taki delikatniejszy. No i też podobał mi się, więc no, mówię, tutaj bardzo liczyłam na ten but. Co jeszcze jest w nim fajnego? No też sznurówki takie ciekawe, tak, dwukolorowe. Tutaj też mamy taki kawowy pasek, więc niby wszystko fajne. But nie jest ciężki, natomiast a, czy on jest, jest tak, jest tak delikatnie ocieplany w środku, sznurowany. Tutaj mamy z boku ekspres. Ta podeszwa wygląda na taką antypoślizgową. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że zamówiłam swój rozmiar, jaki zawsze nosiłam i niestety te buty są o, no taki no rozmiar, nie wiem, ciężko powiedzieć, no są za duże. Są zdecydowanie, są za duże. I ja je po prostu, ja je po prostu oddam. Od razu powiem, zwrot możemy, zwrot, zwrotu możemy dokonać chyba również w sklepie stacjonarnym i jest to bezpłatne.
Więc tak, fajnie się prezentują, ale <laughs> niestety nic z tego. Natomiast to nie jest pierwsza para butów z C C C, marki właśnie Lasocki, którą w tym roku przymierzałam w moim rozmiarze trzydzieści osiem i co się okazuje, trzydzieści osiem było za duże, trzydzieści siedem za małe. Była duża różnica pomiędzy tymi rozmiarami. I to jest już trzecia para butów, dlatego już nie będę domawiała tych w rozmiarze trzydzieści siedem. To jest trzecia para butów, z których nie mogę sobie niestety dobrać rozmiaru. Raczej moja stopa nie zmalała. Ja od wielu lat taki rozmiar nosiłam i nie było nigdy z tym problemu. Nigdy nie kupowałam połówek. trzydzieści osiem było na, zawsze na mnie dobre, więc ktoś coś tutaj pokręcił z rozmiarami. Nie wiem, może warto byłoby jeszcze raz przemyśleć tworzenie tych butów, ich rozmiarów. Tak wiecie, na polskie stopy. Yy, by the way, sprawdziłam sobie, zamawiając tak z ciekawości, gdzie te buty są produkowane. Yy, w Polsce nie są, od razu powiem. <clears throat> No wiecie, wiadomo, no w większości teraz rzeczy są produkowane nie w Polsce, tak, żeby po prostu zmniejszyć koszta produkcji, ale pytanie, czy ktoś, kto robi, nie wiem, wykroje i tak dalej, nie wiem, to jakoś, no wiecie, czasami jest tak, chociażby, nie wiem, yy, zauważyłam, że na przykład czasami rzeczy z sieciówek, yy, na przykład, nie wiem, załóżmy marka C N A. Często te rzeczy są w takich rozmiarach, że one są tak jakby za duże. Nie wiem, więc nie wiem, może to zależy. C N A jest chyba niemieckie, z tego co kojarzę. Nie wiem, może to zależy na, <laughs> nie wiem, może jakieś głupoty tutaj gadam, na kogo się tą jakby no miarę bierze. Nie wiem, nie wiem od czego to zależy. No, coś tu jest pokręcone ewidentnie. Nie wiem, czy wy też macie takie problemy z butami C C C. Eee, tak, także tamtych czarnych niestety nie wezmę. Eee, druga para jest marki Go Soft. Co my tutaj mamy? Swiss Comfort. Te buty są produkowane w Wietnamie. I teraz tak. Cóż my tutaj mamy? Zamówiłam do wyboru takiego jednego tradycyjnego, taką jedną tradycyjną parę trzewików. Też tutaj mamy skórę, tym razem skórę licową. Buty są całe czarne, sznurowane na, na lekkim takim obcasie. Ich podeszwa wygląda, no nie wygląda na taką, która miałaby się ślizgać. Natomiast tak, mm, Nie są tak, nie są ciężkie. Natomiast po przymierzeniu mm, te buty, one są przynajmniej dla mnie troszeczkę wąskie w palcach, natomiast myślę, że ta skóra by się rozbiła. Natomiast e, nie wezmę je z inne, ich z innego powodu, nie wiem, może już przesadzam, ale no może to też by się jakoś tak, wiecie, dopasowało do stopy. Natomiast nie wiem, ta zapiętka, ona jest bardzo, jak ja przymierzyłam te buty, no, no jest taka bardzo sztywna, ale taka, mm, wiecie co, jak włoży się tam rękę, to nie wiem, może ja przesadzam, ale tam czuć taki po prostu, jakby tam był po prostu karton. Nie wiem, jak to powiedzieć. To nie jest tak ładnie wyścielone skórą, czy... No z reguły to nie, z reguły takie, takie miejsca nie są wyścielone jakimś tam zamszem, właśnie ociepliną, ale to jest takie, jak ja założyłam te buty, to one były takie mega sztywne i bardzo obcierały. I ja w nich jeszcze oczywiście nie chodziłam, tylko przymierzyłam i ja potem włożyłam tam rękę, mówię, kurczę, takie, wiecie, takie uczucie takiego kartonu po prostu. No i te buty kosztowały tam około sto siedemdziesiąt złotych. Tak się prezentują. Nie wiem, no nie podoba mi się tutaj ta właśnie ta zapiętka i chyba tak to się nazywa. No bo tutaj te palce, myślę, że te buty by się rozrobiły, natomiast no też się na nie nie zdecydowałam. Miałam jeszcze wstępnie włożone do y, wirtualnego koszyka dwie, ła, dwie y, inne pary takich y, tego typu trzewików skórzanych, natomiast y, z Lasockiego właśnie, natomiast no nie wiem, jakoś tak nie wzięłam, bo te mi się najbardziej podobały i liczyłam, nie wiem, no gdzieś tam miałam nadzieję, że pewnie będą mi pasować. Niestety tych butów też nie wezmę. A może właśnie jeszcze powiem Wam, spodobały mi się na stronie, natomiast ja ich finalnie, finalnie nie zamówiłam. One są też droższe niż te pary, które tutaj pokazuję. Pojawiła się chyba od jakiegoś czasu taka marka w C C C, przynajmniej na stronie internetowej, ponieważ w moim sklepie stacjonarnym w C C C nie ma ich. Nowa, nowa marka obuwia. Kurczę, tylko <laughs> teraz zapomniałam, jak one się nazywały. Hmm. No właśnie, jeżeli wiecie, o co chodzi, napiszcie mi w komentarzu. Bo to nie są buty... Yy, yy, Okej, sprawdzę. Sprawdzę i chyba tutaj dopiszę pod spodem, pod filmikiem. I, i, i one nawet wyglądały na, na ciekawe. I te buty tej marki dostaniemy w cenie, no tak minimum trzysta złotych. Z ciekawo-, z ciekawości sprawdziłam ich ofertę na sezon teraz wiosenno-letni i te półbuty, które pojawiły się, również są w takiej cenie minimum trzysta złotych, nawet ponad trzysta trzeba zapłacić za jakieś tam półbuty.
No i nie pamiętam, jak one się nazywały. Cały czas zapominam tę nazwę. E, sprawdzę, napiszę. Jeżeli macie jakieś buty tej marki, to napiszcie, czy one się sprawdzają, czy warto zainwestować w nie. Znaczy wiecie, to też to nie jest jakaś też duża kwota, to trzysta złotych. Um, natomiast no powiem tak, um, ja w butach takich z C C C, Lasockiego na przykład, jestem w stanie gdzieś dwa sezony sobie pochodzić. No zawsze mam jakieś tam inne buty też w zapasie. Jeżeli to nie jest moja jedyna para, to nawet przy takim częstszym użytkowaniu spokojnie dwa sezony takie buty skórzane wytrzymują. No i, no i z reguły były dosyć wygodne i ten rozmiar był dopasowany. Więc pomyślałam sobie, że teraz za niecałe dwie stówki również sobie kupię takie buty i po prostu no znowu będę miała jakieś tam dwa sezony. To sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa, nie wiem, nie chce mi się już chodzić nigdzie indziej, po prostu szukać butów, po prostu weszłam na stronę internetową i zamówiłam kilka par. Yy, a, to są te, których nie biorę. I jeszcze jedna para Go Soft. Gdzie one są? Nie ma ich. <laughs> Aż się sama zdziwiłam. Słuchajcie, dlaczego ich nie ma. No nie ma ich, bo już są odło- oj, już są odłożone. Wiecie gdzie? Przyniesiemy je. E voilà. Czemu są tam odłożone? Zgadnijcie. Ponieważ ja te buty chyba wezmę. Tak się prezentują. Są to takie buty, pod jaką je kategorią znajdziemy? Hmm, to są chyba, jak to się nazywa? To nie są oficerki, to są, o Jezu, nazw mi brakuje. Hmm, no jest to obuwie ocieplane, ale to są, yy, ojejku, <laughs> brakuje mi słów. Yy, zapomniałam, kurczę, dobra. I teraz tak, to nie są buty ze skóry. To jest skóra ekologiczna, natomiast mi na stronie one spodobały się, ponieważ spodobał mi się ich kształt. Spodobał mi się ich kształt. Są to buty na takim no, lekkim podwyższeniu, jest lekki obcas. Myślę, że wydaje, wydaje mi się, że nie powinny być śliskie. Są na suwak. Na razie trochę ciężko je się wkłada, natomiast z pomocą łyżki bez problemu myślę, że można je będzie włożyć. O, wiecie co teraz?
Teraz zobaczyłam, że one mają tutaj coś takiego jak memory foam, że mają tą piankę memory. I ja dopiero teraz sobie tutaj włożyłam rękę do środka i rzeczywiście, jak się je ugniecie, bo ja nie czułam tego zakładając ich, to one delikatnie się rzeczywiście tak uginają, mają tą piankę taką memory. I to są jedyne buty, które jak włożyłam, to były dobre na długość. Są dosyć też szerokie, nie mam takiej wąziuteńkiej stopy. I tak pomyślałam, że też przyda mi się taki but na taką mokrą pogodę, będzie jakiś deszcz, jakiś śnieg będzie topniał. Chociaż no śniegu to teraz u nas jak na lekarstwo, ale no deszcze trochę się zdarzają. I one są takie, no w środku są bardzo milutkie, ta ocieplinka jest taka gruba i one, one w ogóle nie były drogie, one kosztowały sto trzydzieści złotych. Jako takie buty zapasowe, wiecie, na deszcz. Myślę, że one też nie będą wyglądały tragicznie, gdyby nawet je założyć do jakiejś casualowej spódnicy. Takiej, nie wiem, przed kolano na przykład, tak? Mm. Tak to widzę, jakąś taką, no tak. I to są, to są jedyne buty, które niestety mogę wziąć z tego zamówienia. No, bardzo, bardzo liczyłam na te, na te czarne zamszowe. Niestety myślę, że najprawdopodobniej no, nie dopasuję sobie tutaj rozmiaru. Więc no dobrze, że chociaż takie sobie zostawię. Mm, jeszcze poluję sobie, ale to już raczej nie w C C C. Chyba że ktoś mi poleci jakiś tutaj fajny model. Poluję sobie na jakieś takie buty, coś ale trekkingowe, wiecie, no dobra, ja nie chodzę po górach, ale jakoś tak mam w głowie takie buty, yy, coś ale trekkingowe, takie troszeczkę wyższe, za kostkę, ale właśnie nie wyglądające yy, jak adidasy, takie raczej yy, nie takie streetwearowe, tylko właśnie takie, w ogóle nie mam żadnych takich, właśnie takie, które można by sobie, nie wiem, wziąć na, powiedzmy, właśnie na wycieczkę w górę. Jaka marka? Nie mam pojęcia, ponieważ chyba jeszcze nigdy takich butów nie kupowałam zimowych. Mam takie wiosenne, no takie wiosenno-jesienne. Firmę, oho, firmę, czy mi się przypomni nazwa? No nie, tylko nie to. Eee, też z C C C. Dobra, poddaję się. Nie wiem, co dzisiaj mam z tymi nazwami. Trudno, napiszę w komentarzu. Mm. W każdym razie jedne udało mi się kupić takie też na wyprzedaży. Yy, takie właśnie adidasy, ale by takie trekkingowe. Yy, z C C C i one są, są fajne, są solidne. Jedyny minus właśnie, no trochę są śliskie. Trochę ta podeszwa po, pod spodem jest śliska. To nie jest ani, to nie jest Lasocki, to nie jest Go Soft, to nie jest Ricker. Yy, jeszcze inna. O, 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 mamy na końcu języka tą, tą nazwę. To nie jest Nike, nie Puma, nie, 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 nic tego typu. Skechers. O, Skechersy. Tak, Skechersy. Natomiast, no właśnie, one mogą być minimalnie śliskie, natomiast są bardzo wygodne. Też mają taką tą piankę memory i są dosyć takie trwałe. Więc to mogę polecić. No dobrze, więc ja swoje zakupy kończę niestety tylko na tej parze. Hmm, może jeszcze coś mi się uda fajnego znaleźć.